Cześć, witajcie na kanale Misia i ja. Dzisiaj jestem sam, ponieważ tak jak było mówione ostatnio, Michasia poszła do babci, gdyż w pokoju, w którym się aktualnie znajdujemy, jest remont. I tak wygląda pokój przed remontem. Tu kiedyś Michaśka funkcjonowała. Jak widać, ściany były w zieleniach, żółty kolor był, jakaś zielona tapeta. Także mało dziewczęcy pokój. Natomiast teraz ten pokój przejdzie metamorfozę, zmianę całkowitą i będzie, tak jak widzieliście w dwóch poprzednich filmach, w kolorach biało-różowych. Na tej ścianie, którą teraz pokazuję, będzie znajdowała się potężna cztery i pół metrowa szafa. Między innymi to pudło. Oczywiście drzwi będą wymienione, te, które są, już nie będą. Tu, gdzie teraz jest szafa, w tym miejscu będzie łóżko Michasi nowe, to które będę robił oczywiście, nie? Tutaj stanie biurko, te szafki, które kupiliśmy w Ikei. W tym miejscu, gdzie teraz pokazuję, gdzie stoi ten komin, będzie między innymi w zabudowie telewizor. No i praktycznie tyle, nie? Tu więcej nic innych jakichś takich rupieci nie będzie. Aha, jeszcze właśnie, bo tu kiedyś w tym miejscu kiedyś były półki, na których żyły pluszaki. Ale pluszaków jest tyle, że już niestety się nie mieszczą. Więc nie wiem, czy te półki tu zaistnieją na tej ścianie. Gdzie ta szafa teraz? Czyli tam po prostu nie będzie. Ale to jeszcze nie wiem. No ale coś musi być, no bo Mijaśka nie odpuści, jak znikną jej pluszaki i świeżaki i to wszystko inne. Więc na pewno jakieś pluszaki będą, ale czy będą na tych półkach, to nie wiem. Cóż jeszcze powiedzieć? Podłoga ta, która jest, pozostanie, czyli ciemne panele. To jest trochę brudno, o, akurat właśnie jesteśmy na etapie zrywania też tapety starej. Także podłoga pozostanie ta, co jest, ale Michaśka sobie zażyczyła, żeby kupić dywan. No i ten dywan, myślę, będzie. Nie wiem jeszcze jaki sobie wybierze, czy różowy, czy jakiś jasny. Oczywiście nie jakiś potężny na cały pokój, ale taki ma, powiedzmy, dywanik pod łóżko, żeby tak się milej wstawało. Także na ten moment to tyle. No i cóż, odezwę się jutro. Jutro jak będę robił. Jutro już będzie szafa stała. Także jutro pokażę szafę. Oczywiście to oglądacie w jednym ciągu, nie? Ale szafa będzie pokazana dopiero jutro, bo jej niestety na chwilę obecną nie ma. Także jutro szafa. Trochę białego sufitu już będzie. No i potem reszta. Ale finałowy moment będzie wtedy, jak Michaśka wróci do domu od babci Basi. Dobra, to widzimy się jutro. Na razie.
Cześć.
Jak tam z remontem?
Co?
Jak tam z remontem?
No dobrze, remont się kręci.
A dzisiaj szafę będziecie robić?
No.
A dlaczego dzisiaj?
No dzisiaj będziemy robić, a kiedy?
A na szybko.
Co tam masz ciekawego?
Patrz.
A zobacz, co tu jest ciekawego. Kwiatuszki.
I patrz jeszcze, ile mam.
No.
W tym roku ma dużo. Tu ma same prawdziwe, a tu ma mieszane. To chód.
Linia jest, no no.
To przez ten remont.
dziesięć kilo. No jak tam wyspałeś się u Basi? Dobrze było.
Powiedz, jak się spało. A masz telefon?
Ale średnio. Nie.
Ona chyba tam idzie, wiesz?
Tu są nasi, widzisz, tą kobietę. Była w komunii. To jest auto jest zrobione. Kolejny dzień remontu za nami. I tak jak mówiłem przed chwilą, no w sumie to mówiłem to w środę, ale widzicie to, widzieliście to przed chwilą. Yy, powiedziałem, że pokażę, jak już wygląda nasza szafa, która jest zamontowana. Trochę białego miało być, sufitu. No i jak widać za mną zresztą, tu kiedyś stała szafa, a w chwili obecnej jest już pustka, ponieważ tam będzie za niedługo wszystko tapetowane, malowane. No i czekamy na ten wielki dzień, nie? Dzień otwarcia pokoju Michasi. Tak na marginesie, Michaśka co dzwoni do nas, to pytanie, czy już koniec remontu? No nie, jeszcze końca remontu nie ma. Remont trwa, trochę się przeciągło ostatnio, a mianowicie dokładnie wczoraj, jak montowałem szafę, ponieważ się okazało, że coś było krzywo i trzeba było prostować szafy, drzwi takie tam różne. Także do godziny drugiej był montaż szafy. Jak widać, jeszcze pozostały niektóre elementy do zamontowania, czyli kosze, jeszcze półki są do zamontowania, spowalniacze, ale szafa już stoi i wygląda, nie no, mnie się bardzo podoba. Tak jak to sobie wymyśliłem, tak jak to zostało zaplanowane, tak też wygląda, czyli jedna ściana, na której będzie potężna szafa. Tu jeszcze oczywiście, jak za chwilę pokażę, są jakby jakieś tam wolne przestrzenie, ale one będą na pewno zagospodarowane. Widzimy taką lukę i tu również będzie dołożona szafa. Będzie na wymiar zrobiona z takimi samymi drzwiami jak te, na wysoki połysk. Także to wszystko będzie tworzyło jedną ścianę. No a tak wygląda cała szafa, proszę. Tak ona wygląda. Jedna duża ściana, wysoki połysk. Tak jak już też mówiłem ostatnio, trochę sufitu jest na biało.
Biały sufit i ta szpara, nazwijmy to, która jest na górze pomiędzy sufitem a szafą, ona zniknie, zostanie zabudowana, ponieważ ja osobiście nie cierpię takich miejsc, gdyż tam się gromadzi nic innego jak tylko kurz. A po kilku tam miesiącach tego kurzu potrafi być naprawdę dużo, więc żeby to ułatwić sobie życie, cała ta przestrzeń zostanie zabudowana, także wszystko tu będzie pozamykane i widzimy się w następnym etapie remontu. A teraz muszę się otworzyć, bo Marzenka idzie. Marzenka już wróciła, to teraz może zobaczymy, czy jest trup w szafie. O nie! Trupa nie ma, ale jest stare krzesło jeszcze od mojej babci. Dobra, to widzimy się jutro.
Dokładnie za tydzień ruszają.
Wakacje!
A skoro wakacje, to mamy przygotowany dla Was ekstra konkurs, który będzie można wygrać tego fantastycznego drona,
Drona!
Wow!
który wyposażony jest między innymi w kamerę H D, zasięg do trzystu metrów. Za pomocą aplikacji, jak sobie zainstalujecie na smartfonie, tablecie, możecie na żywo oglądać obraz tego drona.
Mhm.
Ma też między innymi funkcję powrotu do domu, ale nie takiego domu, wiesz, tylko tam, gdzie wystartował.
A jeżeli wy...
Oraz dwa tryby, eksperta i dla początkującego.
Ale bo w ogóle może, a jeżeli wystartuje od bloku,
No jak na przykład tu wystartuje, gdzieś tam sobie poleci, naciska przycisk i on tu wraca. O, to jest powrót do domu.
a, na... a naciska przycisk.
No tutaj, na tym pilocie.
Ja wiem, który.
Tak, który? No, skąd wiesz, pokaż widzom.
Tam, gdzie wy macie chy.
Tutaj, tak, tutaj wystarczy nacisnąć i dron do was yy, przyleci, jak się gdzieś tam zgubi w terenie.
Chy. To co trzeba zrobić, żeby go wygrać?
Żeby wygrać tego drona, wystarczy nas oglądać od dwudziestego trzeciego czerwca do dwudziestego sierpnia.
Czerwca? Sierpnia. Kiedy mają remonty?
Tak? I jak będziecie oglądać wszystkie nasze filmy z naszego kanału, to na każdym filmie, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu lub w tym miejscu znajdziecie taki symbol, na którym co będzie?
Literki. Literki, cyferki. Literki. Literki albo cyferki.
Tak, i te literki, cyferki utworzą klucz,
Do otwieracza.
tak, do otwieracza i każdy, kto do nas przyśle maila, który teraz na adres, który tutaj widzicie, weźmie udział w losowaniu tego drona. A losowanie wiesz kiedy będzie? dwudziestego siódmego sierpnia na żywo na naszym kanale. To bierzcie udział w naszym konkursie.
Konkursie.
Zapraszamy Was do oglądania naszych filmów, subskrybowania kanału i dawania łapek w górę i wysyłania potem maili z kluczem, otwieraczem, żeby móc wygrać tego drona.
Subskrybowania i komentowania.
Ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is let you know that when you touch my It all just goes away. The things I plan to say. Oh baby, what I am trying to do.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jak się wam film podobał, tradycyjnie łapki w górę.
W górę
Pamiętajcie, żeby kanał subskrybować, no i komentować.
i nie zapomnieć o dzwoneczku przy subskrypcjach.
I nie zapomnieć o dzwoneczku przy subskrypcjach.
I zapraszamy Was do udziału w naszym konkursie wakacyjnym, a tym samym życzymy Wam udanych wakacji.
Yy, no i dronego drona.
Ooh, I'm so in love with you. Ooh, ooh, it sounds so stupid now. What I am trying to do, what I am trying.